Bardzo często dzieje się tak, że zmiana wizerunku staje się zaczątkiem zmian jakichś w życiu. Panie na pewno się zgodzą, że czasami po prostu czujemy, że musimy pójść coś zmienić. I to jest często zaczątek czegoś nowego. We mnie to po prostu kiełkowało, kiełkowało. Zmiana wizerunku była stopniowa, w sensie koloru włosów, co poszło w parze ze zmianą wizerunku.
Ja kiedyś przeczytałam słowa znanego fryzjera. Strasznie zresztą mi się spodobały, nie tylko mogę, to powtarzam je kobietom, że kobieta powinna zmieniać swoje fryzury. My jesteśmy niestety często przywiązane do naszej jednej przez całe życie fryzury i nam się wydaje, że w żadnej innej nie będziemy wyglądały dobrze. A prawda jest taka, że powinnyśmy zmieniać fryzurę, bo wtedy odciągamy wzrok od naszej twarzy, a to nasza twarz się zmienia. Jak zmieniamy włosy, wygląd, to wtedy nie widać, że nasza twarz też z wiekiem jest troszeczkę inna. Ja pamiętam, że jak miałam po raz pierwszy ściąć włosy, a było to w 94 roku, a miałam zawsze hodowane przez mamę takie długie, spalone trwałą, bo to były te lata 80., gdzie już w liceum trzeba było, że mam cienkie włosy, to trzeba trwałą zrobić. Więc straszne były te włosy. Jak zaczęłam chcieć być modelką, zaczęłam od wyborów w Polonie, a później poznałam Tomka Jacykowa, którego jeszcze nikt nie znał, ale on zawsze był taki, jaki jest. Znaczy kiedyś był chyba, miał tak samo cięty język, ale był chyba <laughs> bardziej strawialny, że tak się wyrażę. <laughs> Tomek zobaczył mnie i powiedział mi, ty z taką, przepraszam, dupą i z takimi spalonymi włosami chcesz być modelką, a on wtedy był dwa razy większy niż jest. I sobie pomyślałam, oż ty, bezczelny. Wróciłam do Bełchatowa, w którym mieszkałam. Po 3 miesiącach wróciłam szczuplejsza 12 kg i obcięłam włosy. Ale zanim obcięłam włosy, fryzjer śnił mi się po nocach, że nie przyszedł, że się spóźnił, że jednak podjął decyzję, że mnie nie obetnie. Tak strasznie trudna to była decyzja dla mnie, obcięcie tych włosów. A ta zmiana faktycznie z takich długich, spalonych trwałą na króciutkie była bardzo korzystna.